Jupia eo.
Ślub moc.
28 osób.
Mhm. W tym ja, który jak zwykle wyjebie się w kosmos. No nie mówiłam?
29.
Ty, ale wiecie, jakie są plusy tego podwójnego nagrywania? To, że dopóki mi tutaj kurwa nie wyświetli, to mogę tutaj waszą dwójkę nadawać.
Mordo, szluk mocy.
Tak, twój ukochany ślub mocy.
Nie no. Módl się o wypłatę w dniu jutrzejszym.
Jadzia.
Módl się.
Powiedzieć ci smutną prawdę?
Módl się.
Z Arturem nie ma co się kłócić, jeśli chodzi o wypłatę, wiesz o tym, nie?
Nie. Dlatego módl się. Wypłata musi mi zrobić prezent urodzinowy. I Ikea.
I Kark jeszcze ci kopnie w dupę, zobaczysz.
Jak ja ich kopnę. Jak ja ich do cholery kopnę. Nie dam kopania dziadzi. Dziadzi się nie kopie.
Oni cię kopną dla zasady.
Strefa będzie na zamku.
Chodźcie, małe kurewki.
No, słucham to kurwa. Z dachu mnie szmato szczelasz? Z dachu? No tak jest tutaj obok, no, mhm.
Co się wydarzyło? Chwilowe ścięcie. Okej.
Jestem sama na trzech osób. Jak ja to przeżyję, nie?
Co się kurwa dzieje? Widzicie to samo co ja? Ten internet zawsze działa.
Nie wiem, nie widzę, jestem zajęta z osóbkami.
Ja mnie tepnęło 3 razy do tyłu, kurwa, w te same miejsce.
Gin kurwowko.
Tylko ciebie.
Jeszcze kurwa ktoś? No oczywiście, bo mało, nie? Za mało. Dziękuję. Wiedziała, co się u ciebie nie pobiło.
Nie wiem.
Ja nie żyję.
Aha. A to co się u ciebie?
Jakiś pedał od tyłu stwierdził, że mi zajebie.
Coś nowego w tej grze?
Tylko że on był w burzy.
Aha.
On siedzi sobie w burzy.
Ale dostałam mega. Jebane kurwa lagi! No i ja pierdolę.
Ktoś mnie z innej strony strzelił, nie? Nie.
O.
Idę się utopić.
Dziadzia. Nie wolno.
Wiem, dlatego lecę. Innym wpierdolić.
No. Kurwa mać!
No jeszcze...
2 HP mocno.
Wika!
Jestem.
Uważaj tył!
Ale kurwa, co tak blisko podeszedł?
Dziadzia leci do was.
Dwóch masz. Ten jest on ma ledwo co HP. Weź mnie... Uważaj, gościu.
Się przyda.
Idzie.
Nie mam.
Kurwa!
No to co, giniemy razem, nie?
<laughs> Czterech wędrowców, kurwa.
No nie jestem w stanie go zaatakować, ja mam ammo.
A ty masz duży znacznik, że on idzie za tobą, ja pierdolę. Wygramy gierkę i idziemy na te jedzonko robić.
No.
No kurwa, dziękuję.
Podejdź bliżej.
No podeszłem bliżej według swoich instrukcji.
Skacz. On miał jedną Jeden! Jeden!
Mamy jeszcze przyprawę mac and cheese. Z bekonem, boczkiem, jak to się zwało. No.
Aha, o smaku boczku.
Ale bez boczku, no.
Po prostu o smaku boczku.
No mamy, ale nie. No kurwa, dziękuję.
Już się tu kurwa napierdalają? No bo tak łaskawie. Dziękuję. Ja pierdolę, widzę, że to suka nie odpuści. O, ale misiu! Nie, to pieseł.
Jakim chujem? Wika.
Lecę.
Do góry! Muszę.
Aha. Dobra. Chuj, tak zdążę. Przynajmniej dziadzia na tobie zaoszczędzi. Dziadziuś.
Dziadzia to stara się przeżyć. Ale was daleko wyjebało. I w końcu pożyteczna broń. Chociaż w miejscu, w którym zmarłaś, jest reset.
Ej, fajny księżyc.
Co? Czekaj, idę. No, takie zajebiste.
O, to idzie.
Nie, jeszcze nie. Tylko jednego kawałka.
Ty masz piłkę w ręce. Użyj całą telefon tam jest. Tak, nie, ale
Też można.
Czujesz to? Zapach idzie?
Odradzacie się.
Idę.
Wika, daj mi pada.
Leć, kurwa, nie wiem gdzie. Moja należna mi koronka odzyskana.
No.
Co we mnie strzelasz?
Nie wiem, tak jakoś z nudów.
Że ty dajesz radę?
Czemu miałbym nie dawać rady?
Nie wiem.
Kurwa, nie dałem rady. Za dużo ludzi.
A co cię przed chwilą zapytałam?
Bo dawałem radę, ale nagle wlatywali kolejni i kolejni.
Jadzia!
Gdzie leci?
Kurwa mi da!
No właśnie.
Wow!
<sighs> Jebany mieczyk. Tup, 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 tup. Tup tam do ciebie.
A to ta szmata, która mnie zajebała.
Daliśmy radę.
Widzę.
Ja.
Kici miał miał.
Co jest, kurwa, nie zdążyłem nic zrobić.
No kurwa, zajebista bitwa, nie powiem, że nie. Super.